Cześć, a w tym odcinku Wigilia z moją rodziną. Zapraszam. Marianku, wziąłeś te buraczki z piwnicy, jak prosiłem ciebie? Właśnie idę do piwnicy, Helenko. Tylko przypomnij mi jeszcze, gdzie one są. Mówiłam, że tam, gdzie mamy kompoty na drugiej półce. Tam, gdzie kiedyś były żaby, na które Maciuś miał kiedyś fazę, jak miał 3 lata. Dziękuję ci, skarbie. Henryku, Anno, przegryw. Zejdź ze stołu i nie biegaj po nim.
Ale Henio się cieszy, że będą prezenty. Henio był bardzo grzeczny cały rok, nawet dla ślimaczków.
Cieszy mnie to, ale nie biegaj po stole. Maciuś, zajmij się bratem, żeby nie rozniósł nam domu. Dzisiaj krewni wszyscy przyjeżdżają na Wigilię. I nie możemy zawieść jak 2 lata temu. Idę, idę. Chodź, bo nie dasz mamie spokoju.
Henio pyta, co to są krewni.
Krewni to na przykład wujek, ciocia, kuzynka, babcia.
A my mamy jakichś krewnych?
Tak, mamy. Przyjedzie babcia, brat taty, jego żona i dzieci. Nasi kuzyni, dwóch braci bliźniaków i starsza siostra. Zawsze jest tak, że masz tych ulubionych, moi to ci bliźniacy, ale są też ci, których nie lubisz. W tym roku przyjeżdża ciotka Margaret z USA i czworaczki, jej dzieci. One chyba są w twoim wieku, ale nie jestem do końca pewny.
Henio lubi tych krewnych, chociaż ich jeszcze nie poznał.
To poznasz ich wieczorem. W sumie babcię już znasz, bo przyjeżdża co parę miesięcy. Ale reszty już nie znasz. Ciekawostka. Wiesz, że brat naszego taty ma tak samo na imię jak ja? Może dlatego, że brat naszego taty jest jego ulubionym bratem. Ta ciocia z USA to jest jakaś dziwna. Ciągle myli polski z angielskim. A ja właśnie po tym wujku mam imię. Z tym, że on ma na imię Maciek, a ja Maciuś. Tak jest w aktach dosłownie.
No hej, mamo, fajnie, że przyszłaś. Wiesz, że nigdy nie przegapiam Wigilii. Chodź do kuchni, tam sobie pogadamy. A ja zobaczę, co moja synowa przygotowała na kolację. I oto on, mój klon. A ten mały młodzieniec to chyba mały Henio. Cześć, kochanie, pewnie ty mnie nie pamiętasz, ale jestem twoją ciocią.
Z cioci głosem coś się stało.
A, rozumiem, że rozumiesz. Kochanie, dawno nie widzieliśmy się z Heniem. Mój brat mówił, że teraz ma 5 lat.
Heniu to są nasi kuzyni.
Bliźniaki. Beniamin i Gieniamin. Rety, chłopaki, jak ja was dawno nie widziałem. My też się stęskniliśmy, kuzynie. No, przynieśliśmy laptopy, będziemy mogli pograć w Minecraft. Jak pożyczysz jeszcze od twojego taty laptop i weźmiesz swój, to Henio będzie mógł z nami zagrać.
Henio chętnie zagra w Minecrafta.
Hej, Gabrysia, dawno się nie widzieliśmy. Ech, dobra, rób co chcesz. Oh my gosh, jak ja was dawno nie widziałam. Pozwólcie, że przedstawię wam jeszcze moje małe pociechy. This is Jessica and Brian and Nathan and my favorite, Angelica. Mała Jessica jest fashionistką. Brianek jest najlepszym futbolistą w przedszkolu. Nathan jest emoskiem i super poet. And Angelica is my favorite child. Ona jest jak jej mami. Okay, boys, zaprowadźcie mnie do salonu, please. No i jak, mamo, ci smakuje barszczyk? Robiłam go według twojego przepisu, jaki mi podał Marian.
Dobry, dobry, tylko łyżka trochę bardziej przypraw, bo chyba za mało farszu dałaś.
Dobrze, wezmę sobie do serca, bo naprawdę chcę mieć dobrze robić. Dobra, to my się musimy umówić na Sylwestra. Tak, tak, bracia Przegryw wracają do akcji. Dobrze, dzieci, czas na prezenty. O, Maciuś, co dostałeś? To zdjęcie z mojej pierwszej randki z moją dziewczyną Karyną. Wow, she's so perfect.
<laughs> Nareszcie mój chłopak znalazł sobie Niemkę.
Kiedy nam ją przyprowadzisz, młody? Może na Sylwestra?
Wow! Jessica chciałaby mieć takiego boyfriend. Like Karina.
Wow, Maciuś, gratulacje. Czemu nie mówiłeś, że masz dziewczynę? Stary, no zdziwko po prostu.
No Heniu, to co ty dostałeś?
Ja dostał zestaw małego pirotechnika, jak męczyć mamusi i tatusia.
Bardzo fajnie, Heniu, tylko uważaj, bawiąc się nim. I ma taką śmieszną nazwę, Bum Bum Dziecino.
No, bo Henio dostał takiej najlepszej firmy pirotechnicznej.
No, zacznijmy prezentobranie. Emo, ja ciebie miałem. Co dostałaś?
Ja dostałam pomadkę z wymarzonej firmy. Dzięki, kozak. A ja wylosowałam ciebie. Co ty dostałeś?
Ja dostałem fajny kubek z napisem potężnie dużo kawy. Dziękuję ci, Emu, bardzo ci dziękuję, bo lubię kawusie.
A ty co dostałeś, Maciusiu? Bo ciebie miała moja marynatka. No, dawaj, powiedz, powiedz. Ja dostałem lalkę małego Maciusia od marynatki, dzięki. A Maciuś miał ciebie, marynatko, i dostałeś taką fajną bombeczkę. Dzięki, Maciuś. Zanim się jeszcze rozejdziemy, zapraszam was na imprezkę sylwestrową u mnie w Sylwestra. Przyjdźcie o 18, bo tak. Ale nie zapomnijcie kogoś do pary, możecie jako koledzy albo pareczka. Zakochanych gołąbeczków. No, to widzimy się w Sylwestra.
Zanim się jeszcze rozejdziemy, chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Żebyście mieli dużo zdrowia, przyjaciół, dobrych ocen w nowym roku. No, widzimy się jeszcze w Sylwestra, także no, życzenia wam złożę wtedy w Sylwestra.
Ja i Marynatka chcemy wam życzyć wesołych świąt, zwłaszcza dla przyszłych parek.
Życzę wam bardzo wesołych świąt, żebyście nawet nie chorowali, mieli dobre oceny w szkole, nie byli odrzuceni w klasie.
Henio chciał pożyczyć wesołych, wesołych świąt. Żebyście też dostawali zestawy pirotechnika jak Henio. Lub coś innego, co chcecie. I żebyście ślimaczków nie leczyli, bo wtedy dostaniecie prezenty. I żeby wam barszczyk powoli bardzo smakował.
Żebyście się ciepło trzymali i żeby te święta były nie w łóżku, a przy stole wigilijnym.
Tak, tak, i dobrych pierniczków, barszczyków i pierożków.
I żebyście się wybawili w Sylwestra. Tak, tak, wybawcie się, młodzież.
Żebyście spełniali your dreams. I żebyście byli najpiękniejsi, jak potraficie. Like Angelica and Jessica and Brianek and Nathan. And me, of course.
Życzenia przesyłają też inni, na przykład Karyna oraz inni, którzy angażują się w ten serial. No widzowie, to ja się z wami żegnam. Pa, pa!